Konnichiwa, dziś witam się z Wami w języku japońskim i pokażę Wam, jak przygotować sanramen. Sanramen, jak sama nazwa wskazuje, to jedna z odmian ramenu, ale nie jest to odmiana szczególnie popularna. Wymyślono ją w roku 2013 w tokijskiej restauracji Nakiryu. Jest to druga japońska restauracja z ramenem, która została odznaczona gwiazdką Michelin. Nakiryu to bardzo kameralna restauracja, położona nieco na uboczu, ale zawsze jest tam maksymalna ilość klientów. Tych klientów jest maksymalnie 96 dziennie, a sanramen to ramen, który inspirowany jest chińską zupą pikantno-kwaśną. Od niej jednak odróżnia go sporo rzeczy. Jest to, powiedzmy, taka dość luźna inspiracja. Jest to ramen dość nietypowy, w smaku jest dość orzeźwiający, lekko pikantny i jest stosunkowo łatwy do przygotowania. Aby go zrobić, będziecie potrzebować oczywiście bulionu. Jeśli chodzi o bulion, to tutaj wykorzystywany jest klarowny bulion z kurczaka. Odcinek o tym, jak taki bulion przygotować, już był. Kto z Was jeszcze go nie widział, to zapraszam do opisu. Tam znajdziecie linki do wszystkich składowych, które będą potrzebne do przygotowania tego ramenu, a które przygotowałem sobie wcześniej. W tym momencie bulion rozgrzewa się już na niewielkim ogniu pod częściowym przykryciem. Jeśli mowa o rozgrzewaniu, to rozgrzewam również oczywiście wodę na makaron. Wykorzystuję do tego celu dość duży garnek, wyższą moc. Pamiętajcie, aby woda do gotowania makaronu ramen zawsze była nieosolona. A jeśli chodzi o sam makaron, to tutaj wykorzystujemy makaron, który jest, powiedzmy, średniej grubości. Ja mam dziś świeży makaron, który ma około 1,5 mm grubości, ale ten makaron może być również nieco grubszy. Jeśli chodzi o tarę, to tutaj wykorzystywane jest tare z dojrzewającego sosu sojowego. W tym wypadku tare wzbogacone jest jeszcze o jeden element, jest to ocet jabłkowy. Ocet jabłkowy w Japonii nie jest tak popularny jak ocet ryżowy, ale w nakiryu wykorzystywany jest przez to, że daje on takiego charakterystycznego, lekko słodkawego posmaku. Za pikantność natomiast odpowiadać będzie olej laju, czyli olej z chili. Na dno miski oprócz tego wędruje również prażony sezam, pokrojona zielona część zielonej cebulki. Ja zieloną cebulkę zazwyczaj kroję sobie w całości wtedy, kiedy ją kupię, a następnie w lodówce przechowuję ją w szczelnie zamkniętych pojemnikach. Ja już zieloną część zielonej cebulki mam pokrojoną. Poza tym potrzebny będzie również japoński pieprz sansho. Jest to pieprz, który jest taki bardzo cytrusowy i jest to kuzyn pieprzu syczuańskiego. Technicznie to w zasadzie nie jest nawet pieprz, ale świetnie tutaj smakuje. Poza tym można wykorzystać również chili w płatkach albo shichimi togarashi. Shichimi togarashi możecie kupić sobie gotowe, możecie również przygotować je samemu. Tak jak wspominałem wcześniej, w opisie macie wszystkie potrzebne linki. Jako dodatki, które powędrują na górę ramenu, wykorzystam prażone nori, jajko ajitama, które ugotowane jest na pół miękko, chili w nitkach oraz taką zwyczajną cebulę. Wszystkie moje dodatki są już przygotowane z wyjątkiem cebuli, którą za chwilę pokroję w bardzo drobne półplasterki. Wcześniej jednak wykorzystam gorącą wodę, w której za chwilę będę gotował makaron, do tego, aby podgrzać swoją miskę.
Cebulę można pokroić zarówno w piórka, jak i w półplasterki, ważne, aby były cienkie. Dodatkowo cebulę po pokrojeniu można przerzucić jeszcze do niewielkiej miseczki, która wypełniona jest wodą z lodem, dzięki czemu cebula na pewno będzie bardzo delikatna. Bulion osiągnął już odpowiednią temperaturę, a w dużym garnku gotuje się woda na makaron. Wszystkie moje dodatki są już gotowe. To znak, że mogę opróżnić moją miskę z wody, która ją podgrzewała, a następnie miskę dokładnie wytrzeć za pomocą ręcznika papierowego. Do dokładnie osuszonej miski dodaję tarę z dojrzewającego sosu sojowego, ocet jabłkowy, odrobinę oleju z chili, prażony sezam oraz zieloną cebulkę i w tym momencie mogę wrzucić tutaj bulion. Bulion ma już odpowiednią temperaturę i dopiero gdy bulion znajdzie się w misce, mogę rozpocząć gotowanie makaronu, które w tym wypadku powinno zająć jedynie kilkadziesiąt sekund. Ugotowany makaron otrzepujemy z nadmiaru wody, a następnie układamy go w misce. Od razu do miski wędrują również dodatki w postaci jajka ajitama, cienko pokrojonej cebulki. Wszystko to posypujemy jeszcze sansho oraz shichimi togarashi. Jeśli chcecie, możecie dorzucić tutaj również ekstra zieloną cebulkę. Na sam koniec dodajecie nori i proszę, sanramen jest już gotowy. Ma on ciekawy, dość charakterystyczny i nieco specyficzny smak. Nie każdemu przypadnie do gustu, ale może to być ciekawa odmiana od takich klasycznych styli ramenowych.